Witam, jestem FunCrafter, a to jest poradnik, jak zrobić TNT Trap. To do wykonania tej właśnie pułapki potrzebujemy czterech żelaznych drzwi, dwóch dynamitów i pressure plate, czyli ta deseczka, na którą stajemy i za pomocą niej można otworzyć właśnie różne drzwi i te inne. To zaczynamy. Kopiemy pod sobą trzy kratki w dół. Te dwie ostatnie zapełniamy dynamitem i kładziemy na to ziemię, by nie było widać, że pod tym jest dynamit. I teraz bardzo ważna rzecz, nie można się tutaj pomylić. Proszę uważnie patrzeć, jak ja ustawiam drzwi, bo w innym przypadku złe ustawienie, po prostu w inną stronę drzwi się otworzą i będzie można uciec. Może na koniec poradnika pokażę właśnie, co się stanie, jak źle drzwi postawimy. To tak, gdy mamy gotową pułapkę, zostało tylko ją teraz przetestować. Widać, nie można uciec. Dynamit się uaktywnił. Pułapka jest skuteczna. To teraz tutaj jest ten przykład, gdzie źle ustawiliśmy drzwi. Po prostu inną kolejność, tak jak nie miało być. I tak to skutkuje, że po prostu drzwi otwierają się w inną stronę. Jeszcze jedno, chciałbym prosić Was o wyrozumiałość, bo to mój pierwszy filmik na YouTube i w ogóle pierwszy filmik zrobiony w moim życiu. Myślę, że z każdym filmikiem będzie coraz lepiej, więc nie oceniajcie tak surowo. Jedyne, co mi zostało, to prosić Was o podanie propozycji w komentarzach, ewentualnie jaki poradnik mogę zrobić. To by było na tyle.